Siema, do wygrania w tym odcinku jest taki skin. Jedyne, co musisz zrobić, to skomentować kreatywnym komentarzem ten film oraz napisać na końcu nick z Discorda, po czym wejść na stronę g4skins, użyć kodu Szymonekk i wysłać potwierdzenie użycia tego kodu na mojego Discorda. Powodzenia! Witam, witam serdecznie w nowym odcinku ze strony g4skins. Widzowie, przypominam oczywiście kod Szymonekk plus 5% na każdego depozytu, na odcinku na start, są tylko i wyłącznie osób pełnoletnich. A dzisiaj, no w sumie dzisiaj, bo przez długi okres będziemy testować skrzyneczki, tak? Wleciały nowe skrzynki partnerskie, więc zobaczymy, co da. Zaczniemy od tej 10 zł. 10 zł, tak? I mamy 777. Ach, takie. Tamten. Wiadomo, o co chodzi. Fajny, fajny Bowie. Fajny parakordzik, fajna nawaja, fajne skiny, jak za 10 zł, sympatyczne, tak? 12. Wydaje mi się, że bardziej battle'owo. No dobra, pierwsza. Przetestujmy. Oczywiście ja zawsze rzetelnie, tak. Zobaczymy, co tutaj da. 4 koła otworzeń w ogóle. Więc sporo. Ciekawe, ciekawe, co to będzie. Zaraz zobaczymy, uwaga. Kolejno. Gloczek, fajny dropik, fajny. AWP. Minimal wear, fajny dropik, fajny. Ale czy da nam kosa? To jest pytanie, nie? Fajnie jakby dało taką koskę, no. Koska mile widziana. Jeszcze raz. P90, okej. No musi coś dać. Ja tu czuję. O, AWP ile? Minimal wear, fajna. Zostawiam. 3. AWP fajna. O, famasik, ile taki famas? 21, 21. Kurde, no. Tak jak na razie. Nie ma jakiejś dużej chyba wtopy, nie? Jakoś tak. Chyba jak na ten moment coś sympatycznie. A z racji, że możemy tu kosę wydropić, fajnie było takową dropnąć. Gloczek MK, chyba zwrotka, kałaszek. Na razie Glock się ładnie, ładnie dało. Praktycznie stówka. Więc profit sympatyczny. Na zero. O, dyszka w plecy. Dyszka w plecy, kolejna AWP, stój, stój, stój. Ajajajajajajaj. 7, dobra, 5 na raz, 5 dych, no. Wydaje mi się, że spoko opcja jak za 10 zł. Sympatyczne, nie? 8-6 fajny. Dropik. Kałach. Bida. No musi coś dać. No patrz, no. 32. Na spokojnie, na spokojnie. 25 jeszcze raz.
No nie chcę dać chyba. Może Fast Modzik tutaj coś da. No nie chcę rzucić, nie? Dobra. Fast mod. Raz. O. O, ale zwrotka, ile to? To chyba drogie. Aha, 7 zł. To prawie na 0, 4. Glock, WP, to będzie minus, minus dokładnie, ale ponad połowa. Oj, szkoda, że nie nawaja. Szkoda, dwie dychy, kałach, szkoda. Kurde, no tak. Tak nie jakbym powiedział, nie? Te defaultowo tak. Niż masz, nie? Kolejna, dobra, spróbujmy battle, bo to ja widzę, że to ciężko idzie, dawaj. Dajmy 10 na 4, underdog może. Prywatna, przywołaj boty. O. Znowu G4 coś ostatnio nie wyrabia. F5, już pewnie pierwsza skrzynka za nami, nie? I uwaga, hop. Underdog jak na razie sympatyczny. Kolejna, oj niedobrze, ile to? O jest. No i na razie żałuję, że underdog, tak? To drogie. Okej. Myślałem, że droższe. Okej. 20. Dobra, to ten już ma więcej od nas. Tylko reszta. Ten też ma chyba więcej, ten ma mniej. Oj, niedobrze. O jest. Czemu mi musi dawać takiego Glocka, nie? O. Dycha tylko. To i to na zero. No nie. Szkoda. Jakby nie underdog, to byśmy wygrali, nie? Szkoda. Szkoda. Uuu! O kurde, 123 zł. Ty, cała batla w jednym skinie. Ile? Nie. Wow! 5 ej! Kurde, jakby ten. 400. Ej, dobra, no razy zrobiło, nie? Spróbujmy jeszcze raz. Nie. Dobra, to sobie później wyjdę. Teraz zróbmy publiczną i normalną. Nie, zróbmy tak, ale normalną. Teraz może odda. Zaś te boty, nie? Czemu to się musi lagować? 3, 0, 0, F5. Dawaj. Henry. Okej, teraz, ej, fajnie dało teraz, fajnie, fajnie. Bo tu 15, tu 10, fajny dropik. 21 dla nas, fajnie. Minimalnie jeszcze wygrywamy, teraz okej. Okej, wyrównanie. Uuu, stówka. 131, cyk, dzięki. Dzięki, no raczej mamy wina w kieszeni, no i to jest dropik. Ej, dobra, fajna ta skrzynka, nie? No defaultowo tak jak widzieliście, ale battlowo uważam, że spoczko, nie? Jeszcze to teraz wygramy.
Uważam, że naprawdę, naprawdę sympatycznie chyba dropik, nie? Cyk, 7,50, ładnie. Tutaj dycha. Ile to? Złotówka 17,21. No git, nie? No i tak mamy chyba. Ta, mamy to. Ale profit będzie chyba solidny, nie? No kurde. 500 zł, nie? Ponad program. Uważam, że spoko. Dajcie znać w komentarzu. Dziękuję za obejrzenie do końca. Na następnym filmie zapraszam godzinę 18. Hej!